Pozwolisz, że ja najpierw zadam pytanie tutaj naszym zgromadzonym? Taki mały test szybko zrobimy. Słuchajcie, jak wy myślicie, ile narządów można przeszczepić podczas jednej operacji?
Tak, tak.
Jeden, trzy, pięć pojawiły się głosy. To teraz mamy tutaj tak zwany hat-trick. To jest mężczyzna, który ma w sobie po części trzy życia. No bo trzy narządy zostały przeszczepione, chociaż to jest tak naprawdę jedno życie.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. No, prawdą to jest, jestem tym hat-trickiem, jestem osobą, która została obdarzona wielką miłością i została obdarzona trzema organami, ale ja zostałem obdarzony tymi trzema organami podczas jednego zabiegu. I te organy pochodzą od jednej osoby, za której jestem bardzo wdzięczny i za, gdzie wyrażam ogromną wdzięczność osobie, która podjęła taką decyzję, bo mnie by tutaj z wami dzisiaj nie było, gdyby nie ta miłość, którą zostałem obdarzony.
Trzustka, dwunastnica, nerka. W trakcie jednej operacji, tutaj już słyszeliście dzisiaj, mówili to panowie profesorowie, że jeden człowiek może uratować kilka żyć, nawet siedem żyć. Może to być też jedno potrójne życie, jak w tym przypadku.
Tak, tak, dokładnie. Rzeczywiście e, uważnie przyglądałem się prelekcjom i pan profesor Danielewicz pokazał, e, co się wydarzyło przez pięćdziesiąt osiem lat polskiej transplantacji i rzeczywiście tak mi serce bardzo urosło z racji tej, że przez te cztery, pięćdziesiąt osiem lat zostało przeszczepionych tylko pięćset osiemdziesiąt trzy trzustki z nerkami. Także no, jestem bardzo wdzięczny całemu światu medycznemu, wszystkim osobom, które wy-, znalazły taką naukę, dzięki takiej sytuacji potrafi uszczęśliwiać wiele osób, które często w swoim życiu znajdują się na zakręcie życiowym.
dwanaście lat w tym roku, jeżeli dobrze wyliczyłam, mija od twojej operacji.
Tak.
A ile na nią czekałeś? No bo to też nie jest tajemnica, że wcześniej chorowałeś, była cukrzyca, która spowodowała, że na przykład nerki przestały pracować i cały organizm trochę się w cudzysłowie zbuntował.
Dokładnie tak było ze mną. Ja byłem w wieku szanownej młodzieży, która się tutaj licznie tak tutaj zgromadziła. Miałem dziewiętnaście lat, miałem piękne pomysły, miałem chęci, miałem zapał. I któregoś dnia dowiedziałem się, że jestem chory na cukrzycę. I pamiętam taką sytuację, jak pewien lekarz powiedział mi tak: chłopczyku, do tej choroby się musisz przyzwyczaić. Więc ja się do niej przyzwyczaiłem przez dwadzieścia dwa lata. Później niestety moje nerki przestały pracować i musiałem się poddać dializom, których się bardzo bałem. I wtedy było rzeczywiście bardzo ciężko w moim życiu, bo rzeczywiście...
Kilka godzin dializ, to są godziny wyjęte z życia, leżenie, czekanie, aż krew zostanie przefiltrowana.
Tak, dokładnie. Oczywiście, tak, tak. Dokładnie tak.
I tutaj okazało się, że ratunkiem na takie normalne życie jest właśnie przeszczep.
Tak.
Pan doktor Będkowski, ten, który mnie prowadził, pamiętam, kiedy byłem taki rzeczywiście psychicznie podłamany, złamany, bo myślę, że osoby, które są po transplantacji, wiedzą, jakie to są te trudne momenty, bo w zasadzie jesteśmy na granicy życia i śmierci. I powiedział mi tak: panie Henryku, niech się pan nie martwi. Zrobimy panu kwalifikację do przeszczepu, gdzie wtedy dla mnie przeszczep, transplantacja to w ogóle taki temat tabu. I mówi, jeśli przejdzie pan te badania, to i jednej, i drugiej cholery się pan pozbędzie. I dzisiaj tak to wygląda. Od dwunastu lat tej jednej i drugiej cholery się pozbyłem. Dzięki transplantacji.
Czyli nie masz też cukrzycy.
Nie mam cukrzycy, nie dializuję się, żyję pełnią życia. Dla mnie szklanka zawsze jest do połowy pełna. Jestem szczęśliwy, dzielę się tą radością, miłością, wzajemnością. No, po prostu jestem bardzo wdzięczny.
No a jak usłyszałeś, że trzeba będzie przeszczepić trzy narządy, to miałeś w sobie strach?
Ja myślę, że byłem szczęśliwy, bo ja nie myślałem o tym, że to będą trzy narządy, że będę się przeszczepiał. W mojej głowie była tylko jedna myśl, że poddam się temu zabiegowi i będzie tylko dobrze. I pamiętam, jak się dializowałem i niektóre pielęgniarki na przykład mówiły tak: panie Henryku, niech pan się uspokoi, co pan taki jest napalony na ten przeszczep? Być może była jakaś wiedza, którą one miały, której ja nie miałem, ale autentycznie było tak, że ja od samego początku, kiedy dostałem tą szansę transplantacji, wierzyłem w to, że poddam się transplantacji i będzie tylko dobrze.
Czego najlepszy dowód mamy teraz?
No nie wiem właśnie, to właśnie, bo tak widzę, że sala trochę tak milczy, słucha w skupieniu tak naprawdę.
Nie no, najlepszy dowód tego, że jest dobrze.
<laughs> Ja się bardzo cieszę, bardzo się cieszę, jestem bardzo wdzięczny. Tak jeszcze a propos tego, Kasiu, pozwoli, że powiem, może zadam pytanie. Jak sobie wyobrażacie, drodzy Państwo, ile mógł trwać ten mój zabieg przeszczepienia trzech organów?
W godzinach.
W godzinach, bardzo proszę.
dwadzieścia? Padło dwadzieścia godzin? siedem godzin, tak? Tutaj ktoś pokazuje siedem godzin. Tam jest sześć godzin, osiem, dwanaście godzin.
Osiem. Osiem. Dobrze, dobrze, bardzo dziękuję za propozycję, ale tym razem was rozczaruję. Mój przeszczep zaczął się o godzinie piętnastej jeden, a o godzinie siedemnastej trzydzieści mój przeszczep się już zakończył.
Chcesz powiedzieć, że trwał krócej niż trasa, nie wiem, z Warszawy do Poznania?
No to jest trasa z tego miejsca, gdzie ja mieszkam, gdzie żyję, czyli z Podkarpacia do Warszawy. Dwie i pół godziny.
Dwie i pół godziny.
Dwie i pół godziny. Tak.
Przeszczep trzech narządów.
Już teraz nie będę zadawał pytania i bawimy się w quizy. W jedenastą dobę wyszedłem do domu. Po trzech tygodniach wróciłem do pracy i tak pracuję.
I tutaj ważna y, też uwaga, Henryk nie tylko pracuje, ale Henryk swoją pracą też wspiera bieg po nowe życie, bo firma Sipeco, której jesteś jednym z właścicieli, jest od lat z biegiem i też się w ten sposób angażujesz w tę inicjatywę.
Y- Ja wiele mówię o miłości. Jestem niezmiernie wdzięczny, tak jak powiedziałem, ktoś podjął decyzję, ktoś powiedział tak, w razie trudnej sytuacji w moim życiu ja jestem za podzieleniem się moimi organami i obdarzenie kogoś tam. I ja za to jestem bardzo wdzięczny. Być może to podjęła osoba indywidualna, być może to ktoś podejmował decyzję, nie wiem, mąż, żona, siostra. Ktoś podjął tą decyzję. Więc ja dzisiaj, już króciutko będę kończył, ale mam taki apel do was, droga młodzieży. Jak wrócicie dzisiaj do domu, spróbujcie wywołać taki temat. Wiesz, mamo, tato, Kasia, Zbyszek, bracie, siostro, był taki temat transplantacji. Wiecie co? Co wy na ten temat myślicie? I spróbujcie wywołać taką rozmowę w waszych gronach, w waszym gronie najbliższym. I spróbujcie zmierzyć się z tą sytuacją. I nie zostawajcie z tą decyzją gdzieś tam kiedyś ktoś coś za nas zrobi. Przepraszam, że sobie pozwalam na, taką, na taki apel, ale być może to będzie jakaś taka myśl twórcza dla was. Muszę odmachać, bo tam mi machają, <laughs> także...
A też bym ci pomachała, <laughs> gdybym tylko mogła, to z tej odległości. Marzenia, plany, ta lista się odblokowała po twojej operacji.
Ja jestem bardzo taką tą osobą, taką, nie wiem, nakręconą, nie wiem jak to jest w żargonie młodzieżowym, bo ja już jestem prawie sześćdziesiątka, więc nie wiem jak wy to sobie nazywacie, ale dla mnie się dzień, za, nie mam takich planów, że za tydzień, za miesiąc, za rok i tak dalej. Jak się rano obudzę, to tych planów jest bardzo dużo i tych scenariuszy jest bardzo dużo. Oczywiście bardzo się cieszyłem i dziękuję bardzo panu dyrektorowi Biegu po Nowe Życie, Arkadiuszowi, że zostałem tu zaproszony w takie zacne grono i że tutaj mogę z wami być. Więc sobie zaplanowałem w kalendarzu, że jadę do Gdańska, do pięknego Gdańska. Także gratuluję tutaj, jakie macie piękne miasto, jakie czyste. Ja uwielbiam takie miasta. Śliczne są.
I z tego właśnie powinniśmy czerpać. Z takich, z takiego podejścia pięknego do życia i z całego tego przesłania.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Henryk Kulikowski, wielkie brawa dla niego!
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Because I don't think that it ever was.